Jeżeli ktoś w życiu zaznał chociaż raz wolności, już nigdy nie pozwoli ograniczyć się przez nikogo, ale to absolutnie nikogo. Taką drogą podążają zazwyczaj wilki. Wilki wytyczają swoje ścieżki i szukają tego, co ich najbardziej w życiu interesuje, tego, czego chcą doświadczać, tego, czego chcą się uczyć. Natomiast jest, jest też druga kategoria osób oczywiście. Są to tak zwane owieczki i owieczki nie wiedzą, czy coś jest możliwe. Często nasłuchają się od innych owieczek, że coś tam, no i sto razy coś tam powtórzone sprawia, że no są tylko tymi owieczkami, którymi łatwo jest manipulować albo sprawiać, że mają coś zrobić. Natomiast jedną rzecz jeszcze chciałbym Ci dodać, że każda z takich owieczek ma coś takiego jak serce. I serce jest najlepszym kompasem, którego jeżeli zaczniesz się słuchać, a nie tylko logiki, przypominam, to każda owieczka może odkryć, że ma w sobie wilka. I tylko od Ciebie zależy, czy do tego dojdziesz.
I wanna fly, can you take me far away? Give me a star to reach for, tell me what it takes, and I'll go so high.